At the last count, the production of cars had risen to thirty million a year, and there were over three hundred million vehicles in daily use around the world.
Czar czterech kółek. Jest ich coraz więcej, a co rok przybywa ponad trzydzieści milionów. Na drogach całego świata porusza się około trzystu milionów samochodów.
Without our wheels, our whole way of life would grind to a halt.
Przywykliśmy i dziś już trudno wyobrazić sobie życie bez niego, mimo że samochód zaczyna kosztować nas więcej, a pożytku z niego mniej.
But they've begun to cost us more than we bargained for. In less than a decade, we've seen the price of fuel increase by leaps and bounds.
W ciągu ostatnich dziesięciu lat ceny paliw płynnych wzrosły wielokrotnie. Tymczasem światowe zasoby ropy naftowej maleją.
World reserves of oil are falling, and if consumption continues at the present rate, the price could well become prohibitive.
Jeżeli zużycie rosnąć będzie w dotychczasowym tempie, to cena benzyny stać się może prohibicyjna.
Somehow, we have to find ways of getting far more out of the fuel we use.
Musimy więc znaleźć jakiś sposób na lepsze wykorzystanie tego paliwa, które mamy więcej kilometrów z każdego litra.
More miles from every gallon.
Wydawać się to może dziwne, ale nie jesteśmy w stanie z silnika benzynowego uczynić maszyny o znacznie większej sprawności.
Surprisingly, it's impossible to make the petrol engine thoroughly energy efficient. The laws of nature prevent
Prawa termodynamiki są bowiem nieubłagane.
it. At best, only about a quarter of the energy potential of its fuel is converted into usable power.
I dlatego zaledwie czwarta część energii zawartej w paliwie zamienia się w tym silniku w pracę użyteczną.
The rest is lost, most of it in the form of heat, and there's little we can do about it.
Reszta energii idzie na straty, w znacznej części w formie ciepła. I niewiele możemy na to poradzić.
But up to twenty percent can be lost in overcoming viscous drag.
Około dwadzieścia procent energii może być również tracone na pokonanie oporu lepkości oleju.
This can be demonstrated with a pair of bearings spinning freely in a thin spindle oil.
Zjawisko to doskonale ilustrują dwa łożyska obracające się swobodnie w rzadkim oleju wrzecionowym. Na razie szybkość rośnie.
Introduce a motor oil into one of them and see what happens. Its viscous drag soon brings it to a halt.
Ale kropla gęstego oleju na jedno z łożysk i obroty wyraźnie spadają. W silniku olej oddziela od siebie ruchome części i zapobiega zatarciu.
In an engine, oil is essential to keep the moving surfaces apart and prevent them seizing up.
Jednocześnie wytrzymywać musi olbrzymie ciśnienia i cały czas zapewniać właściwe smarowanie.
But its ability to resist the enormous pressures involved and lubricate efficiently at all times depends on its thickness.
Wszystko dzięki specyficznej lepkości zaklętej w tajemniczy symbol.
Portret silnika benzynowego wygląda naprawdę mało zachęcająco z punktu widzenia człowieka, który jest po prostu jego użytkownikiem, bo raptem dwadzieścia siedem procent energii pochodzącej z paliwa jest przemieniane w użyteczną pracę, a aż dziesięć procent to są straty na tarcie. trzy na mniej więcej tarcie przekładni, siedem i pół procent na tarcia w silniku. I tu właśnie z tych dziesięciu procent, konstruując nowy olej, możemy próbować coś urwać. Jak to się robi? Ano, prowadzi się badania, które w ostatniej bez mała swojej fazie trwają na hamowni właśnie takiej jak tutaj prawie dwa lata. Bierze się silniki albo prawdziwe, albo takie specjalnie przeznaczone do badań, których tuleja cylindrowa wygląda w ten sposób, kiedy jeszcze badania się nie zaczęły, i standardowy tłok do tych badań po to, by w trakcie można ocenić zużycie tych części, na przykład ważąc pierścienie. Tak wygląda tłok, który już swoje przepracował. Różne receptury, powolne dochodzenie do właściwej, do właściwego składu oleju trwa, jak powiedzieliśmy, bardzo długo, a równocześnie na takiej hamowni pracuje mniej więcej siedem silników, z których na przykład jeden przechodzi również próby dosyć drastyczne, bo aż siedmiotygodniowe.
Kiedyś były cztery, a w tej chwili stanowią jedną całość. To jest właśnie skutek przerwania warstw oleju, w którym pracowały, zetknięcia się metalu i pod ogromnym natężeniem, naciskiem, no temperatura i naciski zrobiły swoje. To po prostu zgrzało się w jedność. I na tym między innymi polega cykl badań, w których materiał pracujący w oleju, w nowym oleju, bądź dobrze znanym oleju, ale badanym przecież co jakiś czas, bo te badania są konieczne w trakcie życia y, całej substancji smarującej, gdzie doprowadza się do sytuacji najbardziej drastycznych, by móc odpowiedzieć na najbardziej elementarne pytania. Kiedy puści, a kiedy będzie jeszcze dobry. To robi się w maszyneriach typu takiego jak tu. Czasem zresztą wyniki nie muszą być aż tak drastyczne. Można doprowadzić tylko do przerwania warstewki oleju w trakcie badania. To są trzy kuleczki badawcze zamontowane już w imadle. Olej bazowy, jeszcze bez dodatków. Zetknięcie z kulką górną. Gotowe.
Start rejestracji. Narastanie obciążenia. Na razie liniowo. Olej zachowuje się dokładnie. Otóż to! <clears throat> W pewnym momencie nastąpiło gwałtowne przejście do, powiedzmy, zupełnie innego poziomu rzeczywistości, do tego poziomu, w którym olej przestał pełnić funkcję smarowniczą. Czerwony olej bazowy. Czarny. Jeden z tych olejów, które powstają w ostatnich latach. Dużo większe obciążenia i jeszcze nic. Dopiero tu. Na wykresie skok minimalny. W życiu i w rozwoju tej branży jest to skok na miarę zupełnie nowych jakości. A takie muszą być i takie są oleje, które narodziły się w kilku ostatnich latach.
The greater the drag force the engine has to overcome, as anyone who owned a car in the early days will remember all too well.
Im olej gęściejszy, tym większy opór pokonać musi silnik podczas startu. Kiedyś można się było o tym przekonać własnoręcznie.
A driver needed a strong wrist
W tych czasach kierowca musiał mieć nie lada grabę.
but once he got started, he was king of the road.
Ale gdy już uruchomił silnik, stawał się panem dróg. Pod koniec lat dwudziestych silnik spalinowy był już całkiem niezawodny, a jazda samochodem stała się przyjemnością trudną do porównania, oczywiście pod warunkiem, że auto posiadało wskaźnik temperatury.
By the nineteen twenties, the internal combustion engine had become a fairly reliable mechanism, and motoring a pleasure without compare, provided you kept an eye on the temperature gauge.
Silnik w owych czasach smarowany był bowiem prostym olejem mineralnym, który w miarę wzrostu temperatury stawał się rzadszy.
Engines were still lubricated with a simple mineral oil, and as it got hotter, it got thinner.
Silnikowi pracowało się oczywiście lżej, ale podczas długich letnich przejażdżek zawsze istniało niebezpieczeństwo przegrzania.
The engine ran more freely, but on a long summer drive it could easily overheat, making the oil too thin to do its job.
Olej stawał się zbyt rzadki, by spełniać swą funkcję.
When the needle hit the danger mark, there was nothing for it but to pull off the road and wait for the engine to cool down.
Gdy wskazówka przekraczała czerwone pole, nie było wyjścia. Trzeba było zjechać na pobocze i poczekać, aż silnik ostygnie.
But why not use a thicker oil?
Czemuż więc nie używać gęściejszego oleju? W lecie rzeczywiście wspaniały pomysł, ale w zimie perspektywy zapalenia po mroźnej nocy były raczej nikłe.
All very well in summer, but after a cold winter's night, the prospect of an early morning start would be enough to put a chap off motoring for good. The answer, of course, was a seasonal oil change.
Najlepszym rozwiązaniem okazała się wówczas sezonowa zmiana oleju, gęściejszy letni i rzadszy na zimę, gdy ryzyko przegrzania było raczej minimalne.
A thick enough oil for summer and a thinner one for winter, when the risk of overheating was less likely. Since frequent oil changes were necessary anyway, this rough and ready solution to the problem of effective lubrication made sense and held good for many years.
Rozwiązanie problemu efektywnego smarowania silnika przetrwało w tym kształcie aż do naszych czasów, mimo swych wad, ograniczeń i konieczności ciągłych zmian oleju.
W miarę upływu czasu własności smarne olejów silnikowych wzbogacone zostały specjalnymi środkami chemicznymi.
As time went on, the performance of lubricating oils was improved by the addition of chemicals, specially formulated to give added protection to the engine,
Dodatkowo chroniły one silnik, zmniejszając zużycie części i utrzymując go w czystości.
to reduce wear and keep the engine clean,
Przeciwdziałały korozji powodowanej tworzącymi się kwasami.
to stop corrosion from acid formation,
Zmniejszały nagar na tłokach i zapobiegały wżerom na zaworach i popychaczach, ale problem sezonowej zmiany oleju znalazł swe rozwiązanie dopiero pod koniec lat pięćdziesiątych.
to reduce piston scuffing and prevent the pitting of cams and followers.
W laboratoriach powstał olej na każdą okazję, zimę i lato.
But it wasn't until the mid nineteen fifties that a solution was found to the problem of seasonal oil changes with the introduction of the year-round
Dziś znamy go pod cyfrowym symbolem z literką W w środku.
Selectol Super Plus S A E piętnaście W czterdzieści. Dużo tajemniczych symboli, a prawda jest taka, że właśnie w latach sześćdziesiątych pojawiły się na świecie te tak zwane oleje wielosezonowe. Zamiast zmieniać w silniku olej inny na zimę, a inny na lato ze względu na jego lepkość i temperaturę pracy w różnych porach roku, stworzono właśnie takie konstrukcje. Jeden olej na cały rok. Korzyści są oczywiście olbrzymie. Nie trzeba tych przeprowadzać sezonowych zmian oleju, lepiej wykorzystuje się olej, są oszczędności w zużyciu oleju i paliwa i tak dalej, i tak dalej. Ale co zawsze pytają użytkownicy, co znaczy ten tajemniczy skrót piętnaście W? Otóż oznacza on, mówiąc najprościej, lepkość oleju w niskiej temperaturze. W temperaturze minus piętnaście stopni powinna ona wynosić trzy i pół tysiąca umownych jednostek, nieważne jakich. Natomiast jak to sprawdzić? Sprawdzić to w laboratorium, gdzie konstruuje się oleje, można przy pomocy takiego zestawu aparatury. Układ zwany rotor-stator, specjalny walec wirujący w drugim nieruchomym. Całość oziębiona do pożądanej właśnie temperatury minus piętnaście stopni, a wszystko to razem jest symulatorem, symulacją rozruchu silnika w niskiej temperaturze. Uwaga, startujemy. Rotor zaczyna się kręcić, natomiast na jednym z tych zegarów y, można odczytać prędkość obracania się tego rotora. Po odpowiednich przeliczeniach właśnie w ten sposób zdobywa się informację o tym, jaką lepkość zachowuje olej w tej temperaturze minus piętnaście stopni. Jeśli zgadza się ona z założeniami, wszystko dobrze. Można nalewać do butelek.
Lać albo nie lać? Oto jest pytanie. Nie, na razie nie lać, bo o ile wiadomo, co to jest to piętnaście W, to nie wiadomo, co to jest to dalej, łamane przez czterdzieści. No przecież jest pewna sprzeczność w tym całym, w tej całej historii. No bo jeśli ten olej ma być rzadki, odpowiednio rzadki w niskich temperaturach, to co się z nim stanie, kiedy temperatury będą wysokie? Jednym słowem, kiedy powiedzmy nadejdzie lato i zacznie się normalna eksploatacja. To jest właśnie odpowiedź. Te czterdzieści. Bada się lepkość A właściwie zmiany lepkości w różnych temperaturach. Tu powiedzmy poszczególne próbki oleju w temperaturze pięćdziesięciu stopni, tam gdzieś z przodu w temperaturze czterdzieści, za mną z tyłu w temperaturze stu i tak dalej. Układ pomiarowy jest bardzo prosty. Malutka kapilarka, odmierzona porcja oleju, która przeciska się w określonym czasie przez tę właśnie rureczkę. Mierzy się czas i stąd wiadomo, co dzieje się z lepkością. I cała sztuka, właściwie całe czarodziejstwo tych współczesnych środków smarujących powinno polegać na tym, że w zimie są dobre, a w lecie, mimo że temperatura zmieniła się przecież o kilkadziesiąt stopni, także nie tracą swoich własności yy, smarnych. Ich lepkość w miarę zmian temperatury zmienia się nie bardzo. Dlaczego? No, odpowiedź to jest właściwie całe echo konstrukcji współczesnych olejów związane z y, najnowszymi technologiami chemicznymi. Coś tam w środku jest, co powoduje, że działa to właśnie tak, a nie inaczej.
Like its predecessors, it was a blend of mineral oils and protective additives, but it contained an entirely new ingredient, temperature-sensitive polymer, which had the effect of stabilizing the oil's viscosity.
Olej wielosezonowy, pozornie niczym się nie różniący od poprzedników, zawierający w sobie te same oleje mineralne i dodatki ochronne, z jednym wyjątkiem. Ten nowy składnik to polimer reagujący na temperaturę, utrzymujący lepkość na tym samym poziomie. Gdy jest zimno, łańcuchowate cząsteczki polimeru pozostają skręcone i nieaktywne.
When cooled, the chain-like polymer molecules remained coiled and inactive, and the oil flowed like a winter grade.
Olej zachowuje się tak jak zimowy.
But as it heated up and the oil molecules became more agitated, the polymer uncoiled and spread out, damping down movement and so preventing the oil from thinning out.
Podgrzanie powoduje zwiększenie ruchliwości wszystkich cząsteczek. Olej rzednie, ale równocześnie łańcuchy polimeru rozkręcają się i tłumią ruch cząstek. Zapobiega to dalszemu rzednięciu oleju.
It held its viscosity much better and lubricated equally well winter and summer.
Lepkość pozostaje więc bez zmian. W zimie i w lecie ten olej smaruje równie dobrze.
The multigrade has been with us ever since,
Przywykliśmy do niego już dawno, choć pozostawił jeden nierozwiązany problem – opór związany z lepkością.
but it left the problem of viscous drag unresolved. In fact, its thickness imposed a further penalty on efficiency.
Gęstość oleju wyraźnie obniża bowiem wydajność energetyczną całego silnika.
When fuel was cheap, it didn't matter.
Kiedy paliwo było tanie, nie miało to większego znaczenia, ale dziś, w dobie oszczędności paliw i energii, problem ten pojawił się ponownie.
But now, with the urgent need to save energy, the problem has come to the fore. Can lubricating oils be made substantially thinner and still protect the engine, as well as or even better than before?
Czy olej może być znacznie rzadszy, smarując równocześnie tak jak poprzednio, a nawet lepiej? Na pierwszy rzut oka pytanie wydaje się bez sensu.
At first sight, it would seem a doubtful proposition.
Bo czyż można smarować gorący silnik czymś w rodzaju oleju od maszyny do szycia?
Lubricate a hot engine with, say, a sewing machine oil, and see what happens.
Natychmiast się wypali. Problem z rzadkimi olejami polega na tym, że mają o wiele za dużą lotność i zbyt szybko się zużywają.
It immediately begins to burn off.
A zatem problem sprowadza się do znalezienia oleju mniej chętnego do parowania.
The problem with thin oils has always been that they're far too volatile, far too quickly consumed. So, can a thin oil be made which evaporates less readily? Heat any oil sufficiently, and sooner or later it will start to evaporate.
Podgrzewając jakikolwiek olej wystarczająco długo, wcześniej czy później zacznie on parować. Kiedy i jak szybko zależy to od jego budowy cząsteczkowej.
When and how fast depends on its molecular makeup. An oil is a complex mixture of hydrocarbon molecules of varied sizes, shapes, and weights, and they differ in their reaction to heat.
Olej to skomplikowana mieszanina cząsteczek węglowodorów różnych kształtów, wielkości i ciężaru. Różnią się one również reakcją na ciepło.
Eventually, they will all start to evaporate.
Koniec końcem wszystkie one zaczną parować, ale oleje rzadsze, zawierające cząsteczki o kształcie pierścieni, parują chętniej, aniżeli oleje zawierające cząsteczki o kształcie łańcuchów.
But thin oils containing ring-shaped molecules tend to evaporate more readily than those containing chain-shaped molecules. And the thinner the oil, the more rapidly this happens.
Im rzadszy jest olej, tym zjawisko przebiega gwałtowniej. Tak więc im mniej jest pierścieni i więcej łańcuchów, tym większe szanse na stworzenie oleju silnikowego o niskiej lepkości.
So the fewer ring molecules in the mixture and the more chains, the better the chance of successfully reducing the viscosity of a motor oil. Till recently, the only oils to achieve this desirable combination of light viscosity and low volatility were synthetics, man-made lubricants.
Do niedawna jedynymi, które posiadały te własności, niską lepkość i małą lotność, były syntetyki, środki smarne stworzone sztucznie przez człowieka.
They were originally developed to meet the special needs of jet engines,
Opracowano je początkowo pod kątem specyficznych potrzeb silników odrzutowych.
but they're expensive and elaborate to produce in quantity.
Były jednak niezwykle kosztowne i trudne w produkcji na dużą skalę. I dopiero w ostatnich latach opracowano specjalny proces rafinacji pozwalający na uzyskanie tego samego rezultatu środka smarnego o niskiej lotności ze zwykłej ropy naftowej.
More recently, a special process of refining has been developed to obtain the same results from crude oil. A lubricant with as low a volatility as its synthetic counterparts.
Tak powstała baza nowej generacji olejów wielosezonowych.
The basis for a new generation of multi.
I jakby na złość swej rzadkości, olej ten chroni silnik lepiej niż kiedykolwiek przedtem.
Despite their lower viscosity, they give better protection than ever, thanks to a significant advance in polymer chemistry.
Oto praktyczne efekty prac w dziedzinie chemii polimerów.
Where the new polymer shows its superior quality is in areas of enormous stress,
Przewaga nowego typu polimerów przejawia się szczególnie tam, gdzie panują niezwykłe wręcz siły ścinające i naciski.
between piston rings and cylinder wall, between crankshaft and big end bearing, and between the teeth of gears, where pressures can reach a hundred fifty thousand pounds per square inch.
Pomiędzy pierścieniami uszczelniającymi a ścianą cylindra, pomiędzy wałem korbowym a panewkami, czy między trybami przekładni, gdzie ciśnienie dochodzi mo- dochodzić może do dziesięciu ton na centymetr kwadratowy.
Under such conditions, oil and polymer tend to separate out.
W takich warunkach olej i polimer mogą się rozdzielić.
The larger polymer molecules become highly compressed and elongated, with the risk of being broken.
Większe cząsteczki polimeru są ciągnione, ściskane i ryzyko zerwania łańcucha rośnie. Im dłuższy jest okres pomiędzy kolejnymi zmianami, tym większa może być degradacja oleju, będzie on stopniowo tracił lepkość.
The longer the interval between oil changes, the greater the chance of this happening, and of the oil gradually suffering a loss of viscosity. With the new oil, however, the problem has been met by a polymer of improved design.
Nowe oleje nie mają już jednak tej wady. Poprawiono strukturę polimeru. Jest on mocniejszy i bardziej elastyczny, a przy tym znacznie mniej podatny na zerwanie.
Stronger and more flexible, it is far less subject to breakdown.
I tu chemia polimerów odniosła kolejny sukces.
The oil therefore maintains its effective viscosity for much longer, allowing the interval between
Oleje stały się znacznie trwalsze od swych prekursorów.
Wrócił z obiegu zamkniętego. Podawany jest tędy na pompowtryskiwacze, tu poddawany strasznie drastycznym mechanicznym warunkom i wraca z powrotem. I tutaj można zobaczyć, co stało się z jego cechą najważniejszą, to znaczy z lepkością. No bo trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że olej to nie jest substancja zawieszana w próżni, to pracuje w układach mechanicznych, a układy mechaniczne, współczesne silniki robią się coraz bardziej drastyczne. Rośnie stopień sprężania niesamowicie, ze względu na, e, powiedzmy, szukanie coraz gładszego opływowego kształtu, no, pogarszają się warunki chłodzenia, rosną temperatury pracy silników i tak dalej, i tak dalej. I okazuje się, że w tej całej grze nowych silników używanych w konstrukcjach e, samochodów olej musi nadążać za wszystkimi fanaberiami tamtych konstruktorów. Nie może tracić własności yy, głównie lepkości na skutek tylko tego, że raz znalazł się między częściami mechanicznymi. No taki jest jego los.
W tym życiu styka się olej z dwoma żywiołami, tlenem i wysoką temperaturą w silniku. I oczywiście skutek tego oddziaływania jest taki, że olej, który jest mieszaniną węglowodorów, utlenia się, starzeje. Szereg zachodzi w nim reakcji chemicznych, które właśnie można, jeśli się ma odpowiednie narzędzia badawcze, yy, sprawdzić. W tych naczyniach próbki różnych olei, różna receptura, różne składy chemiczne. Temperatura naczynia dwieście stopni, a więc dwa razy więcej aniżeli prawdziwe warunki pracy w silniku. I specjalnym systemem naczyń, płuczek, wtłaczany tlen do tych naczyń spotyka się z olejem, a temperatura wyższa po to, żeby przyspieszyć cały proces. I tutaj można, badając potem próbki oleju, ocenić, czy w miarę upływu czasu jego lepkość nie spada zbyt drastycznie, czy na skutek zakwaszenia substancji pod wpływem tlenu nie będzie olej zwiększał korozji różnych części silnika. Po prostu te badania chemiczne dają odpowiedź, czy olej zdrowy jest dla silnika. Ale to nie jedyne odpowiedzi, jakich szukamy. Chcemy zawsze też wiedzieć i to, czy olej na przykład nie będzie powodował tego, że silnik zacznie nagle zużywać większej ilości paliwa.
Dziś olej jest rzadszy, choć trwalszy i lepszy, a im rzadszy, tym mniejsze opory ruchu w silniku.
Reducing viscous drag should improve engine efficiency. But how much fuel does it actually save?
Mniejsze opory to znów mniej strat energii i większa wydajność silnika, to po prostu oszczędność paliwa.
Compared with a conventional oil, say a twenty fifty, how much less fuel will a vehicle use when changed to the new light viscosity multi-grade?
Ale czy jest to gra warta świeczki? Czy rzeczywiście oszczędności są znaczące? W izolowanych warunkach laboratorium przeprowadzono test porównawczy.
The tests are designed to measure consumption both at constant high speed and over a typical ten miles of urban journey.
Najpierw zbadano zużycie przy klasycznie stosowanych olejach, a potem to samo z nowym olejem wielosezonowym. Zużycie paliwa mierzono przy stałej wysokiej prędkości jazdy, a następnie w symulowanym cyklu miejskim.
Because the new oil flows more freely, the circulating pump operates at a lower pressure.
Ponieważ nowy olej przepływa łatwiej, pompa cyrkulacyjna pracuje przy mniejszym ciśnieniu. To powoduje dłuższe palenie się kontrolki ciśnienia po uruchomieniu silnika.
This may cause the warning light to flicker or stay on without it.
Mimo to smarowany jest on prawidłowo od samego startu.
Nonetheless, the engine is properly lubricated right from the start, thanks to the faster flow. And as soon as the accelerator is pressed, the warning light goes out.
Po osiągnięciu właściwych obrotów lampka gaśnie.
Each test follows the same preset program to eliminate the many variables that could otherwise distort the result.
Każdy test przeprowadzony zostaje według specjalnego programu, w którym eliminuje się szereg zmiennych, trudnych do uchwycenia wielkości, jak na przykład temperament kierowcy.
The results show that with the new oil, the average motorist could save around twenty gallons of fuel a year, two or three weeks free motoring.
Wyniki wskazują, że przeciętny kierowca może zaoszczędzić w ciągu roku dziewięćdziesiąt litrów paliwa. U nas to dwumiesięczny przydział, gdzie indziej dwa tygodnie jazdy za darmo.
In practice, variations in driving conditions and driving styles will both affect consumption.
W praktyce wyliczenia nie są jednak tak proste. Różne są bowiem warunki jazdy i różni kierowcy.
But on long, fast journeys, the gain averages out around two percent.
Na długich trasach przy szybkiej jeździe badania wskazują jednak na oszczędność rzędu dwóch procent.
But it's as much as eight percent on the short-haul trips for which most cars are commonly used.
Natomiast przy jeździe miejskiej rośnie ona nawet do ośmiu procent.
And fuel economy is by no means all that been gained.
Ale chodziło przecież nie tylko o mniejsze zużycie paliwa.
For experience of the new oils shows that they actually lubricate far more efficiently.
Doświadczenia z nowym olejem wskazują, że smarują znacznie wydajniej.
Their superior qualities have been proved over two years of extensive trial.
Aż dwa lata trwały badania drogowe nowej generacji olejów wielosezonowych.
Summer and winter, over a million miles through town and country.
Samochody testowe przejechały po drogach i bezdrożach Europy setki tysięcy kilometrów.
The oil sampled for analysis at frequent intervals, but changed only once at fifteen thousand miles.
Eksploatowano je zimą i latem, pobierając co dwa tygodnie próbki oleju do analizy. Zmieniano olej zaledwie raz na dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów.
And at the end of its trial, each engine was stripped for inspection.
Gdy zakończono próby i rozebrano silniki na drobne części, nie było w nich śladów mechanicznych uszkodzeń. Zasługa silników i oleju zarazem. Jedno bez drugiego istnieć nie może.
Co było do udowodnienia. Przy czym znów warto wiedzieć, że są to dane oczywiście na dzień dzisiejszy, bo procedury trwają i nowe będą się rodziły. A nowe bada się już teraz na przykład tak właśnie. Malutkie naczynko z badanym olejem i naczynko odniesienia. To wszystko przykryte.
Odizolowane możliwie dokładnie od otoczenia i umieszczone, a w wielu przypadkach zresztą w naczyniach tego typu, które umożliwiają jeszcze podniesienie tam w środku ciśnienia do kilkudziesięciu atmosfer. To wszystko umieszczone we współczesnym analitycznym przyrządzie do badania olejów, który wiele procedur badawczych, które poprzednio były wykonywane, no, w wielu przypadkach w przeciągu całych dni, tu sprowadza, jak gdyby ciągnie, ściąga ten czas tylko do pracy no, kilkudziesięciominutowej. I tu uzyskuje się informację o tym, czy to, co nowego wprowadzono do mm, przyrządu, jest lepsze niż to, co było, czy też nie. Ale lepsze być musi. Takie są po prostu wymagania na dzień dzisiejszy. To nie jest tylko fanaberia, by elektroniką zastąpić tradycyjne metody badawcze. Czas w tworzeniu nowych olejów zaczyna biec coraz szybciej.
Czas biegnie coraz szybciej dla konstruktorów, a użytkownicy po prostu chcą wiedzieć, czy to, co pracuje w ich silnikach, jest dobre. Słynny jest już spór o Selektor Super Plus. Wielu jest niedowiarków, którzy twierdzą, że ten olej jest po prostu za gęsty, za rzadki. A tymczasem prawda jest taka, że przeprowadzono wszechstronne badania, które wykazały, że jest właściwy. I w ogóle jest to przyczynek do szerszej sprawy, do walki pomiędzy tradycją stosowania olejów sezonowych, a nowoczesnością, która polega na używaniu olejów wielosezonowych. I na świecie procent tych olejów wielosezonowych wynosi dziś osiemdziesiąt pięć, w Polsce tylko siedemdziesiąt. Musimy niestety z tą złą tradycją walczyć, przyzwyczaić się do tego, że nowoczesność to właśnie te wielosezonowe oleje. A poza tym, to cóż, trafna jest stara formuła. Kto smaruje, ten jedzie.